Przy głównym deptaku znajduje się nieduży, ale myślę przepiękny kościółek, bo wskazują o tym wspaniałe rzeźby przy bramie wejściowej. Właśnie w tej chwili będę wchodził do niego. O, to jest jedno wejście, teraz będzie drugie wejście. Jakże ciekawie rzeźbione. O, proszę popatrzeć, ile tych rzeźb jest, jakie zwieńczenie.
O los tumbaron o los menospreciaron.
Przepiękny kościół i wszystko wśród zieleni.
La Virgen de Guadalupe es adorada, ¿no? Pues son locos radicales.
Są schody, więc muszę się przytrzymać.
Lleno de
Jeszcze taka kopułka. Zabytkowy kościół. Wchodzę do niego. Jakie precyzyjna praca konana. Jakie rzeźby. Mam tablicę chyba, nie wiem, czy będę. Ale jakie herby, jakie piękne te rzeźby. Wspaniałe. No i chyba wewnątrz też będzie ciekawy. Wchodzę. 800 lat. To jest świętego Franciszka, San Francisco Kościół świętego Franciszka, 800 lat już jest. O, data 29 2009, obchodzi się 800-lecie ten właśnie kościółek. Proszę popatrzeć. Ależ przepiękny ołtarz główny. Ależ. I w głównym ołtarzu Matka Boska z Guadalupe. Jeszcze raz przybliżę. Matka Boska Guadalupe. Myśmy widzieli to w bazylice, a teraz widzimy w jednym z kościołów świętego Franciszka. Jeszcze raz ten wizerunek Matki Boskiej z Guadalupe. Przepiękny kościółek.
Sklepienie złocone. Wspaniałe.